Widzicie tego gołębia? Siedzi mi w kwiatkach. To ci dopiero. Tak się ukrył, że z pokoju go nie widać. Co on tam chce robić w tym moich kwiatkach? Spodobało mu się, czy co? Byleby mi ich nie zgniótł. Takie ma ładne kolorowe piórka, tak się mienią kolorowo. O, może tak. Przyleciał gołąbek pokoju do naszego balkonu. Tak. Ciekawe, kiedy będzie miał ochotę sobie iść stąd. Byleby mi nie srał na balkon. Gołąbku. No. U nas teraz jest zaledwie 20 stopni, ale jest rano. Aha, może poleci. No, poch, leć, leć, bo chcę cię sfilmować, jak lecisz. No, nie macie. Teraz stoi jak taka kura. O. <laughs> Co to było? Co to było? No i co? Co to może być? <laughs> I poleciał. Tak. No i mamy kawę na ogrodzie. Ciasto jeszcze nie jest na talerzyku. A tam nasza Wikulinka, mała dziewczynka. A tam nasz tatuś. <laughs> Jak to jest? Nie, królowa ta Diana. Księżna Diana. Och, ale kopci. A tam się będzie robił nasz obiadek. Dzisiaj stwierdziliśmy, że obiad będziemy jeść na ogrodzie. Także się nie trzeba spieszyć. Kawka.
To się nie musi śpieszyć, on się nie musi śpieszyć.
Tak, w odwrotnej kolejności mamy najpierw kawę i ciasto, a potem będzie jedzenie. Konkrety. No i nasze ciasto z wiśniami i kawa.
Tak. I teraz będziemy sobie zajadać. A tam skwierczy mięsko na grillu. Potem się jeszcze odezwę. Ładnie wygląda. Tu mamy sałatkę. Surówkę. O, tutaj wygląda, jakby był troszkę spalone.
Troszkę.
No, to ta.
Troszkę. Tata.
Trzeba by to będzie oskubać. Troszkę za długo się działo.
Takie, nie będzie to już gotowe. Nie, jeszcze nie.
To jest moje, a reszta wasza.
Ja mogę, jak mam spalone jeść, to wolę tą sałatkę. Tu wam chciałam pokazać na tym bukszpanie, jak tu prawdopodobnie żerowały ta ćma. Na tym drugim bukszpanie, gdzie siedzimy, tam bardziej widać, ale tam jest bardziej cień. I to może tak nie być widoczne w kamerze. Poza tym sąsiadki są zaraz za płotem, no bo tak, bo tam mają działkę, nie? No i nie chcę ich filmować, bo mogą sobie nie życzyć, a to i tak byłyby widoczne potem. Chodź. Tu mnie teraz wszędzie gryzą komary. Tak mniej więcej to wygląda te liście, jak ten po żerowaniu. Takie jakby zjedzone, tylko zostały takie, o. No, nie wiem, czy tu będzie gdzieś widać. I w ogóle takie pajęczynki jakby to jest dowód na to, że to dziadostwo gdzieś tutaj się ukrywa jeszcze. No, tu na razie tak więcej nie widać na tym bukszpanie. Bym musiała wejść z innej strony, może tam nie bardzo jest jak dojść. Z tej strony może. Tutaj tak nie bardzo. Wiki już poszła do domu, bo... A my jeszcze trochę posiedzimy sobie. No tu zobaczymy, jak długo wysiedzimy tu. No ja bym tak chciała, mam taki plan od jutra tu przychodzić sobie tak, nie wiem, koło 10. Żeby tak jeszcze tutaj była taka gąsienica akurat.
Mhm.
Już strasznie wygląda. A z przodu wygląda, jakby nic nie jadło, nie?
No.
A z tamtej strony masakra. Tu gdzieś była ta gąsienica, co ją przedtem widziałam.
No i spadło na pewno.
Pewnie tak. Nie, tu jest chyba. Czekaj. Tu. Może się wyostrzy. Tu.
Wyostrzyła się. Tak. I to każdy ten krzak. No, mam nadzieję, że mnie widać i że tym razem to będę jednak troszeczkę ostra. Taką mam przynajmniej nadzieję. Przed chwilą tam widzieliście, próbowałam wam nagrać jednak to pod tym płotem, bo tam gorzej wygląda i to bardzo, zwłaszcza od strony płotu, to jest prawie całe zeżarte już. A z tej strony, gdzie widać, gdzie my jesteśmy, to wcale tak nie wyglądało ten bukszpan taki zjedzony. No i nawet tam powinno być widać tą gąsienicę, jak wygląda. No i będę starała się jutro jednak gdzieś podjechać po ten Mospilan, żeby to opryskać jutro, no bo ta parę dni i może być po bukszpanie już. Także nie myślałam, że jest aż tak źle z tym bukszpanem. Widziałam tam z góry jest troszkę nie ten, ale od strony płotu masakrycznie to wygląda, takie już słomkowe, zjedzone. Więc trzeba jak najprędzej kupić preparat i tym pryskać. Jeśli macie coś takiego, to właśnie to jest ta ćma i nic innego nie będzie działało. To znaczy są jakieś jeszcze inne preparaty, ale wiem, że jest P51 chyba, o ile się nie mylę. To pan Grzegorz z kanału Zielone Pogotowie to polecał. Ten Mospilan, ale w zwiększonej dawce, w podwójnej dawce. I jest jeszcze coś nowego, ale to ja już nie zakodowałam tego. No. My się będziemy zaraz chyba jednak zbierać, bo już gryzą jak oszalałe te komary. No już jest gdzieś chyba koło 18. Pójdziemy do domu i najwyżej z balkonu się jeszcze do Was odezwę. Dzisiaj tak mało tego nagrywania, no bo w sumie nie ma co pokazywać. No siedzimy na działce, byliśmy w kościele, potem przyszliśmy na tą działkę. Kawa, ciasto, potem udka wyglądały naprawdę spalone, ale to tylko tak z wierzchu, bo nie mieliśmy brykietu, tylko gałązki. No, gałązki tutaj takie pocięte z jabłonki. One troszkę nawilgotniały, to się kopciło. Za chwilę już się zaś płomień duży był i się troszeczkę paliły ta skórka się paliła. Ale w sumie w środku te udka były przepyszne. Ja je w domu do tej dałam do marynaty, także one naciągły tymi smakami. No i teraz były dobre.
Do tego zrobiliśmy sobie surówkę, no i był chleb, bo mi się nie chciało ziemniaków już tutaj nosić. A w sumie tego chleba ani nie jadłam. Tylko surówkę zjadłam i udko i to starczy. No a teraz pójdziemy do domu, to coś tam się jeszcze przekąsi. Zaś mnie gryzie po nodze. No i to na tyle by było. Ja jutro postaram się tutaj wcześniej przyjść. Może jak tu będę w słońcu, to tak mniej będą akurat atakowały te komary. Teraz tutaj się już wszędzie zeszło słońce. Jest wszędzie już cień. No i one teraz są już w swoim żywiole, nie? Jeszcze jak się coś robi, to tak się nie czuje przynajmniej tego, bo bąbli mam na rękach, na jednej ręce mam 10 bąbli. No. Ale jak tak siedzieć, no to już nie ma co. O, coś tam jedzie. Siedzieć to już nie ma co, bo to strasznie już gryzą. Także my się będziemy zaraz zbierać i zobaczymy się jeszcze w domu. Ogródka wam na razie nie pokazuję, bo w sumie no dzisiaj nic nie robiliśmy na ogródku. I dopiero jak coś będzie porobione, to wtedy się mogę pochwalić, co porobiłam, nie? A teraz to nie ma się czym chwalić. No, to na razie mam nadzieję, że tym razem chociaż ostra trochę jestem, bo mnie to już na nerwy działa. Co się filmuje, to jestem nieostra. Taka jakaś niewyraźna. No, to na razie. No i przyszłam do domu i teraz będzie relaks z arbuzem. Przyszliśmy pod tą naszą górę, zmachaliśmy się, a teraz taki zimny z lodówki arbuz, to jest normalnie miód dla mnie. Także będę zaraz jadła. Niektórzy mają inne coś zimnego, no ale ja mam mojego arbuzika. Tak, i teraz sobie zobaczę, co mi się tam udało nagrać na ogródku, a potem jeszcze do Was zagadamy, być może z balkonu, może z kuchni, zobaczymy. No i jestem już w domu, na balkonie, już arbuza sobie zjadłam. No i pora nagrać zakończenie naszego dzisiejszego vloga, bo już się słońce traci. W sumie to u nas już takie chmury coś naciągają i nie wiadomo, jaka będzie pogoda w nocy. Może będzie padać w nocy, zobaczymy, nie? No mam nadzieję, bo nie sprawdzałam pogody na jutro, że jutro będzie w miarę pogoda, bo jutro się wybierałam na działkę w końcu, nie? No i muszę te bukszpany spryskać. Najpierw kupić ten preparat. Mam nadzieję, że go tu gdzieś dostanę. No a potem Spryskać. I to trzeba jak najprędzej działać. To już Wam mówiłam, nie będę się powtarzała teraz. Tam jak nagrywałam przy altance, zaraz tylko tu się przesunę. O. Przepraszam, ale wydaje mi się, że tam mnie nie było tak widać. Jak przy altance nagrywałam, to zauważyłam, <laughs> jak to oglądałam, że tam widać te cegły różne tam przy altance poukładane. No ale to mąż zbiera sobie cegły, bo chce jakąś dobudówkę tam robić. No i zbiera te cegły i tam sobie układa. No gdzieś muszą być poukładane, nie? A to było jedyne miejsce tam, że mogłam mówić, bo tak to niby mam takie pozarastane tą działkę, ale z boku mnie sąsiadki widzą. A poza tym nie chcę, żeby widziały, że ja nagrywam. No potem ciekawie patrzą, a może się będą śmiały pod nosem. No nie wiem, w każdym razie wolałabym, żeby nie wiedzieli, że tam coś nagrywam. W tym moim małym pokoju, co wam <laughs> mówiłam, no to tam strasznie gryzły z kolei komary, bo tam jest bardziej zacienione. Poza tym tam bardzo ze ścieżki z głównej drogi widać. No i tam z kolei sąsiedzi, co są naprzeciwko, mają te, coś tak opiekują tymi kotami. No to oni prosto na mnie tam patrzą, nie? Ja bym sobie tam musiała usiąść na krzesełku i przy stoliku siedzieć, to wtedy jestem troszkę schowana i mogłabym nagrywać. I w sumie tam taką miejscówkę se znalazłam, że nawet gdyby sąsiadka z drugiej strony patrzyła, to mnie przez te bambusy by tak nie widziała, nie? No. Ale tam gryzły. Tam strasznie gryzły, tam już był taki cień, a my przy tym stole, na stole pod jabłonką mieliśmy te spirale z brosa i pod stołem i na stole. Także to troszkę chroniło ten zapach, że tam jednak troszkę mniej było tych komarów i tak bardzo nie atakowały, chociaż jednak i tak kilka zabiłam na sobie, zaraz krew rozmazałam. No, także dzisiaj będę miała następne bąble. Ja już mam i na palcach tu pogryzione. Nie wiem, kiedy mnie to tak pogryzło. No, jak byłam na działce. No. I to taka robota jest z tymi komarami. Człowiek by sobie mógł tam posiedzieć, to nie. To komary. A mnie to bardzo uwielbiają komary. Ja nie wiem, jaką mam krew. Mówią, że słodką. No ale nie wiadomo, czy to słodka, czy coś im tam pasuje w tej krwi. Może to od grupy krwi też zależy, czy one tam lubią gryźć, czy nie, nie? W każdym razie mnie uwielbiają.
No. I niektóre to są aż takie bolesne te ukłucie. Na szyi i w ogóle mnie tak dziabało. No ale już nie będę tam wam marudzić o tych komarach, nie? W każdym razie nagrywałam z boku tam tej lauby, jak to się u nas mówi na Śląsku, tej altanki, bo po drugiej stronie jest tak zarośnięte tym, tam jest dzika róża się rozpanoszyła, trzeba ją będzie wyciąć, ale też wino. I tam jest masa owocu. Musimy tam też poskracać te winogrona, to znaczy się te pędy winogron, a tam gdzie już jest owoce, liście, to zostawić, nie? Ale tak, żeby tam było przejście, bo tam kiedyś było przejście, a teraz nie ma. No. No i nie było naszego sąsiada z tej jednej strony, także tam przy tym ogrodzeniu mogłam sobie mówić. No. W każdym razie jesteśmy już w domu. No i na razie jeszcze chyba tutaj nie latają tak te komary. No nie wiem, można takie wściekłe dzisiaj, że tam jakieś chmurska ciągną. Za chwilę wam pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać te chmury. No i ciekawa jestem właśnie, co to jutro będzie. Chciałabym to dzisiaj na czas poskładać i na czas wrzucić, dlatego że jednak chciałabym jutro iść na tą działkę. Przede wszystkim bym musiała wstać wcześniej, bo muszę jakiś obiad wymyślić, zostawić tutaj obiad dla Wiki, dla męża, bo Wiki to chyba raczej ze mną nie pójdzie, chyba że na trochę i potem przyjdzie do domu. To żeby mieli tu co jeść. A ja tam se tam nie zginę na tej działce, nie? Najwyżej troszkę suchego prowiantu sobie zjem, to mi tam nie zaszkodzi. Tam raczej mam z czego zrzucać, nie? No. Troszkę się cieszę, że na tą działkę będę chodziła, bo jednak więcej tego ruchu jest, tym bardziej teraz bez samochodu. Ale dzisiaj wam powiem, że jak szliśmy z kościoła, przechodziliśmy koło tutaj taki sklepik jest motoryzacyjny i tam widziałam na wystawie stały akumulatory. I aż mi się lepiej zrobiło, bo ja widziałam akumulatory w dużym Carrefourze po chyba 500 zł. 400 z czymś, 500 zł. No i wiecie, no to dla mnie to jest duża teraz kwota. Tym bardziej, że to nigdy nie wiadomo, jak tam mąż dostanie wypłatę, bo to tam jest różnie teraz z tymi zakładami pracy, nie? No a poza tym wiadomo, jest masa innych potrzeb. No. Ale tu widziałam 250. Wprawdzie troszkę mniejszy niż mój akumulator, bo to było chyba 45 amper.
No a był tam też 60 czy 55, ale ceny na nim nie było. Ale to już jest jakaś nadzieja, że nie będzie takie bardzo drogie. Może się jutro przejdę, może zapytam, bo to jest bliziutko. Bo to już by szło prędzej kupić ten akumulator, nie? Bo wiecie, na działkę, jak będę miała auto, to pewnie i tak zjadę. Ale przede wszystkim na te zakupy. I jak mam coś do załatwienia, to się poobjeżdża raz, dwa i sprawa załatwiona, nie? I nie trzeba nosić. A tak, no ja idę po 2 kilo ziemniaków, bo to ciężkie. Bo wiadomo, że do tych ziemniaków zawsze się coś jeszcze kupi. No. A ja kiedyś chodziłam z wózeczkiem sobie. No ale mój wózeczek słaby się zrobił. Kupiłam mu nową torbę. Ta torba jest dużo mniejsza od tej, co ja miałam. Także ja tam bardzo malutko zmieszczę do tego wózka. A poza tym zostawiłam go na działce, bo w domu mi przeszkadzał. Jak samochodem jeździłam, to mi wózek nie był potrzebny, nie? No. No i się odzwyczaiłam do. Jednak co samochód, to samochód. Ubezpieczenie się płaci, wszystko się płaci, no to też trzeba i korzystać, nie? No, a może rzeczywiście na tą działkę, jak tak ten, to będę chodziła częściej na piechotę, zobaczę. No. Jedzie mi to autobus. <laughs> No i to tak. I to sobie tak pogadaliśmy. Dzisiaj tak bardziej działkowo, no bo byliśmy na tej działce. Nigdzie na razie się nie wybieramy, no bo jak samochodu nie ma, no to gdzie tutaj jechać gdzieś na jakąś wycieczkę sobie zrobić, choćby nawet do Parku Kultury w Chorzowie, nie? No bo tam autobusami, tramwajami to jest bardziej męczące i też na te bilety człowiek wyda dużo. Samochód jak jest na gaz, no to nie jest znowu taki drogi w tym, wiecie, w eksploatacji, nie? No. No mam nadzieję, że potem to się gdzieś tak będzie szło znowu gdzieś tutaj, choćby po blisku wybierać, bo po tej awarii silnika, co była rok temu, jak jechaliśmy na wakacje, to tak troszkę dalej jechać, troszkę z nim jest strach. Ale tak po blisku to można jeszcze jechać, nie? Tak, że można w razie czego autobusem jednak przyjechać, <laughs> jakby się coś działo, nie? No lepiej oby nie. No ale taki park kultury to jednak byłoby co pokazać wam. No bo niektórzy jesteście tu ze Śląska, no to znacie Park Kultury, ale jak tak dalej z Polski, no to już niekoniecznie, nie? No. Przyniosłam sobie też z działki obrazki, dwa takie, które mąż dostał. Dostał chyba, nie kupił, tylko dostał. W każdym razie przywiózł, jak był w delegacjach, właściwie to był w pracy parę, ze 2 lata chyba to było. Na Półwyspie Arabskim chyba był i w Katarze, i w Emiratach. To był, w Katarze był w mieście Doha, I stamtąd nam też poprzywoził trochę rzeczy i potem jak był w Abu Dhabi i w Dubaju chwilę. Ale to zrobię osobny odcinek, prawdopodobnie na następną niedzielę. To Wam pokażę, co tam poprzywoził nam. Z takich rzeczy do, wiecie, ciekawostki. O. No i może tam też parę zdjęć wrzucę, jak tam był. Właśnie tam, co on tam robił, nie? No to taki odcinek będę chciała zrobić na niedzielę. I cieszę się, że znalazłam te obrazki dwa. No, a jakie to będą dopiero za tydzień. No cóż, mam nadzieję, że to tak zrobię, nie? Będę to musiała jak najprędzej zrobić ten filmik. No a teraz to już chyba będę kończyła. Pokażę Wam zaraz, jakie chmurska nadciągnęły u nas. Ciekawe, jak tam spędzaliście dzisiejszy dzień. To możecie napisać, jeśli macie taką ochotę w komentarzach. No i wolałabym jednak w komentarzach. No, to dziękuję Wam za uwagę, za oglądanie, za komentarze, za łapki i subskrypcje i zachęcam Was do dalszej subskrypcji, komentowania, łapkowania. No i cóż, do jutra, nie? Mam nadzieję, że będziecie, że mnie wpuścicie do swojego komputerka, do swojego domu. <laughs> No to wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego dnia, nowego tygodnia. I właśnie przegapiłam ten moment, że jest nowy miesiąc. Słuchajcie, jest sierpień już. Przecież dopiero był marzec. Lato nam ucieka. Gdzieś mi pół roku uciekło. To wszystko przez tą pandemię. I to z kim nie mówię, to każdy mówi, że nagle mu uciekło parę miesięcy z życia. No i musimy się cieszyć tym sierpniem, bo za chwilę dzieci pójdą do szkoły. No Wiki akurat jeszcze nie. To pierwszy rok, co we wrześniu u mnie nikt do szkoły nie będzie szedł. No ale za chwilę będzie koniec lata i trzeba będzie myśleć o czym? O vlogmasach. <laughs> A na razie to bajo bajo. Do jutra. Pa, pa. Skleroza nie boli, ale nogi to często. Miałam wam pokazać chmury, jakie nadciągnęły. Takie jest pochmurne niebo u nas. Kropka, spokój.
A jest gdzieś koło której? 8? Chyba koło 8. No bo o 9 to już ciemno jest. Się ostatnio u nas robi. No i takie chmurska u nas teraz są. Także ciekawe, czy coś popada, czy nie. I już ten filmik wrzuciłam, to znaczy się filmik, to co przed chwilą ten plik, który nagrywałam. I mi się przypomniało, że przecież mówiłam wam 3 razy chyba, że pokażę wam zaraz chmury, jakie nadciągnęły, a tak pięknie słonecznie i gorąco dzisiaj było. A tu skleroza zapomniałam. No i dobrze, że mi się to teraz przypomniało, a nie jak już by było całkiem ciemno, nie? No, taka pogoda dzisiaj. Pięknie było, słonecznie, cieplutko. No, w nocy by mogło popadać troszeczkę, ale nie za dużo, bo pod jabłonką ciągle jeszcze jeździ ta ziemia. Ciągle jeszcze taka mokra jest. No. Ale troszkę popadać by mogło, bo tu u góry jest sucho. A jutro znowu piękne słoneczko by mogło być. To na razie, to dobranoc, do jutra, bye bye, pa pa.